Świat jest najpiękniejszy, oj, uwierzcie mi, kiedy babcia Zosia puka do mych drzwi, ma zawsze coś słodkiego, otwieram paczkę i o mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka góra ślinka cieknie z ust czekolady, ach, wielkie, że aż strach, dropsy żelki i landrynki, krówek pod sam dach. Pewnie znowu mama będzie gniewać się, spojrzy bardzo groźnie i usłyszy, że gdy ktoś jest łakomczuchem, to jest naprawdę źle. O mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka góra ślinka cieknie z ust czekolady, ach, wielkie, że aż strach, dropsy żelki i landrynki, krówek pod sam dach. Pani doktor dobrze mnie już zna, niezawodny sposób na słodycze ma. Najbardziej gorzki syrop mi jutro pewnie da. O mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka góra ślinka cieknie z ust czekolady, ach, wielkie, że aż strach, dropsy żelki i landrynki, krówek pod sam dach. O mój biedny brzuch będzie cierpiał znów, już na stole słodka góra ślinka cieknie z ust czekolady, ach, wielkie, że aż strach, dropsy żelki i landrynki, krówek pod sam dach.
Моя Халюся.